Cześć, jestem Kuba, ekspert z Babyland. Mam dzisiaj dla Was wózek MOON RESEA S Edition Plus.
To jeden z nielicznych wśród modeli wózków dostępnych na rynku, którym komfortowo przejedziemy w każdym terenie, a jednocześnie zachowuje minimalne rozmiary po złożeniu, ale o tym za chwilę.
Wózek znany przez wielu rodziców w Europie niemieckiej marki Moon. Pierwszy rzut oka.
To, co widzimy, to różne warianty kolorystyczne, wykończone delikatnymi i eleganckimi zdobieniami. Pikowane przeszycia na wegańskiej skórze dodają luksusowego designu. Całość wykończona biżuteryjnymi akcentami, a to wszystko na jakże zgrabnym wózku.
To będzie pięknie wyglądało na Insta.
Gondola dzięki swoim udogodnieniom zapewnia maksymalnie komfortowe użytkowanie wózka przez nasze dziecko. Już od narodzin przedłużana budka oraz otwory wentylacyjne zapewnią pełną ochronę niezależnie od pogody. W środku gondoli czeka na nasze maleństwo materac wykonany przy współpracy z firmą Träumeland, która od lat przygotowuje najwyższej klasy materace docenione przez rodziców w całej Europie. Zdrowy materacyk modelu RESEA S Edition Plus to również odpowiednie wypełnienie.
Z myślą o komforcie materacyk został wykonany z zimnej, elastycznej pianki o optymalnym poziomie twardości
dla zdrowego rozwoju kręgosłupa dziecka. Materac wykonany jest z materiałów antyalergicznych oraz wyposażony jest w zdejmowany pokrowiec. Pokrowiec ten stworzony został z naturalnego włókna tencel, który zapobiega poceniu się i zapewnia suchy klimat snu. Pokrowiec pełni podwójną rolę w wózku. Chroni materac przed skutkami zanieczyszczeń, ulanego mleka czy awarii pieluszki, a także pozwala nam na zachowanie higienicznego środowiska, w którym rozwój drobnoustrojów nie będzie możliwy. Zarówno materac, jak i gondola są składnikami systemu wentylacji Circ Air, który zapewnia komfort termiczny oraz odpowiednią cyrkulację powietrza dla Twojego dziecka. Połączenie przepuszczającego powietrze pokrycia materacyka oraz systemu wentylacyjnego w jego wnętrzu sprawi, że dziecko będzie mogło swobodnie oddychać. Kanaliki umożliwiają dostęp powietrza wewnątrz gondoli oraz dostarczają powietrze oddychającemu materiałom w pokryciu. Dzięki temu system Circ Air może swobodnie cyrkulować powietrze wewnątrz wózka. Wydychany przez dziecko dwutlenek węgla jest transportowany na zewnątrz, minimalizując ryzyko przegrzania. Jako że dzieci nie mogą w pełni regulować własnej temperatury ciała, system Circ Air zapewni, że ani zimne powietrze, ani przeciąg nie dostaną się do wnętrza gondoli. Dzięki temu Circ Air chroni nie tylko przed przegrzaniem, ale także przed hipotermią. Niezależne instytuty badawcze, takie jak Oeko-Tex oraz F K T, potwierdzają wysoką jakość oraz to, co wiemy od dawna. Na materacu firmy Träumeland śpi się najlepiej. Słodka drzemka.
Gondola umiejscowiona na adapterach podwyższających jest na idealnej wysokości. Takie jej ułożenie ułatwia wkładanie i wyjmowanie dziecka, odciążając plecy opiekuna oraz zwiększa bliskość bobasa z rodzicem. Podniesienie gondoli służy również ochronie dziecka przed wdychaniem zanieczyszczeń z otoczenia, na które jest szczególnie narażone w warunkach miejskich. Dodatkowo gondola pomimo rozmiaru X L wnętrza złoży się po wykonaniu trzech ruchów do ultrakompaktowych rozmiarów i zmieści się w najmniejszych przestrzeniach, takich jak bagażnik Toyoty Aygo lub półeczka w szafie. Kompaktowość tej gondoli nie jest tylko przeznaczona dla małych samochodów. Wyobraź sobie, że nawet podczas wakacyjnego wyjazdu do Chorwacji nie zamieci ona całego bagażnika. Pomieści się ona pomiędzy dziesiątkami innych rzeczy, które pewnie zamierzasz ze sobą zabrać. Jeśli macie bardzo dużo bagaży, można również bardzo prosto wypiąć koła. Wtedy wózek jeszcze lepiej dopasuje się do dostępnej przestrzeni. Memory Button pozwala na wypięcie tej lekkiej gondoli przy wykorzystaniu jednej ręki. Dzięki zastosowaniu przycisków z pamięcią, które są składnikiem systemu Easy Going, możesz wypiąć gondolę i złożyć wózek jednocześnie trzymając pociechę na rękach. Gondola służy mniej więcej do sześciu do ośmiu miesięcy. Następnie przesadzamy dziecko do spacerówki, która w tym modelu posłuży aż do dwudziestu dwóch kilogramów. Jest naprawdę świetna. Jest tak dobra i wystarcza na tak długo, że jeżeli wybierzesz
Moon RESEA S Edition Plus, to prawdopodobnie nie przyjdziesz do mnie po kolejny wózek.
Siedzisko spacerowe. W RESEA S Edition Plus siedzisko spacerowe montujemy w obu kierunkach. Pozwoli to utrzymać kontakt z dzieckiem zaraz po przejściu z gondoli, gdy wpinamy najczęściej spacerówkę w naszym kierunku. A następnie umożliwi młodemu pasażerowi poznawanie świata po wpięciu spacerówki w kierunku jazdy. Siedzisko zostało wyposażone w regulowane pięciopunktowe pasy, które zadbają o bezpieczeństwo Twojego dziecka. Dodatkowymi elementami w tym modelu, które nie tylko dbają o bezpieczeństwo dziecka, ale także o komfort rodzica, są obrotowy pałąk, który ułatwia wkładanie dziecka, oraz pas krokowy, który ułatwia zapięcie nawet najbardziej ruchliwego dziecka w pasy bezpieczeństwa. Siedzisko posiada niezależnie regulowane oparcie w trzech pozycjach oraz regulowany podnóżek.
Przedłużana budka X X L jest wyposażona dodatkowo w zakrywalne
okienko z podglądem. Dzięki tym udogodnieniom spacery będą niezwykle komfortowe, niezależnie od pory roku. Materiał użyty zarówno do gondoli, jak i w siedzisku spacerowym posiada filtry U V pięćdziesiąt plus, a także powłokę hydrofobową. Jak widzimy, wózek ma wiele funkcji dodatkowych, ale czy dobrze się będzie prowadzić? Oczywiście.
Pompowane koła to kolosalna różnica w porównaniu do popularnych teraz kół bezobsługowych, takich jak żelowe
piankowe i gumowe. Koła pompowane zapewniają niesamowity komfort w jeździe po różnych nawierzchni, dostosowując się do każdego terenu. Jechaliście kiedyś wózkiem z zakupami po parkingu? Wpada w drgania, które są mocno odczuwalne na rączce takiego wózka. Podobna sytuacja dotyczy wózków dziecięcych na kołach bezobsługowych, ponieważ nierówności pomiędzy kostkami są za małym bodźcem do uruchomienia samej amortyzacji. Myślisz, że będziesz jak bohater z młotem pneumatycznym? Nie, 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 nawet o tym nie myśl. Przecież tutaj chodzi o dobro twojego dziecka. Natomiast koło pompowane na takiej nawierzchni pracuje, wytrącając drgania, dzięki czemu każdy spacer będzie o wiele przyjemniejszy. Ważną cechą tego modelu jest głęboka amortyzacja działająca niezależnie na każdym kole. Amortyzacja w tym modelu jest idealnie dopasowana na cały okres użytkowania. Nie służy ona do bujania pustym wózkiem w domu, tylko rzeczywiście spełnia swoje zadanie w najtrudniejszym terenie. Wiele wózków posiada złudną amortyzację, która sprawia, że pusty wózek się świetnie buja. Natomiast po obciążeniu, czyli w momencie, kiedy przewozimy dziecko, skok amortyzacyjny jest znacznie krótszy, a amortyzacja, która wydawała się jakże być wspaniała, nagle znika. W tym modelu nawet z dużym obciążeniem amortyzacja ciągle pracuje tak samo. Będzie to idealne rozwiązanie dla rodziców, którzy nie lubią się ograniczać, a uwielbiają długie spacery po bezdrożach. I nie bój się, że guma pęknie. Nasza guma jest świetnej jakości, że przy tak słodkim obciążeniu jest to mało prawdopodobne. Ale to nie wszystko. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, wszędzie przemieszczamy się samochodami. Ten model dzięki systemowi Easy Going jedną ręką poskładamy do maksymalnie kompaktowego rozmiaru. Niezależnie czy mamy wpiętą spacerówkę, niezależnie czy ona jest wpięta przodem czy tyłem, wózek po złożeniu zostawi nam sporo miejsca w bagażniku. Można go zabrać ze sobą wszędzie i każdym samochodem. Planujesz podróż do galerii handlowej? Z MOON RESEA S Edition Plus wystarczy Ci sam stelaż. W zestawie są dołączone uniwersalne adaptery. I bez problemu jesteśmy w stanie zamontować większość fotelików dostępnych na rynku. Dzięki temu zbudujesz w łatwy sposób zestaw trzy w jednym. Jest to wózek, który spełnia wszystkie, nawet najwyższe oczekiwania. Przyszli rodzice, kompromis się skończył. Po co wybierać pomiędzy komfortem a wygodą, skoro można mieć jedno i drugie? Odwiedź salony Babyland i przekonaj się, że MOON RESEA S Edition Plus to wózek niemalże idealny. Mówię niemalże idealny, ponieważ to na sto procent nie ostatnie dzieło marki Moon. Jeśli podobał się Wam nasz filmik, nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subskrypcji, by nie ominęły Was nasze kolejne filmy.
Babyland. Duże sklepy dla małych dzieci.